Minęło kolejnych siedem dni, a więc w programie Minął Tydzień czas na ich podsumowanie. Marcin Janota, witam i zapraszam. Oto najważniejsze tematy. Kolizja ciężarówki z osobówką na Katowickiej, jedna osoba w szpitalu. Kolejnych sto dziesięć czujników czadu trafi do mysłowickich rodzin. Zmarł były prezydent Mysłowic Kazimierz Karawaj. Zapraszam. W programie Minął Tydzień czas na szczegóły informacji. We wtorek na ulicy Katowickiej miała miejsce kolizja drogowa z udziałem samochodu osobowego i dostawczego. Kierujący pojazdem marki Iveco, trzydziestosześcioletni mieszkaniec Małopolski, nie zachował ostrożności i uderzył w tył jadącego poprawnie samochodu marki Skoda Fabia. Prowadziła go trzydziestodziewięcioletnia mieszkanka Mysłowic. Poszkodowana kobieta została przetransportowana do szpitala Świętej Barbary w Sosnowcu z podejrzeniem urazu kręgosłupa. Trwają czynności wyjaśniające okoliczności zdarzenia. Z ustaleń policji wynika, że oboje kierujący byli trzeźwi. pierwszego kwietnia rusza rządowy program Rodzina pięćset plus, zakładający wypłatę środków finansowych dla rodzin. Po pięćset złotych otrzyma rodzina na drugie i każde kolejne dziecko. Świadczenie otrzyma też rodzina z jednym dzieckiem, ale o niskich dochodach. Rządowy program będzie realizowany na szczeblu gminnym. W Mysłowicach program Rodzina pięćset plus będzie prowadził Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. I właśnie o szczegółach programu i najważniejszych jego aspektach rozmawialiśmy z Sylwią Komraus, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Kawalerem Orderu Uśmiechu zostaje dorosły, którego działalność przynosi dzieciom najwięcej radości. Tym właśnie charakteryzuje się twórczość pisarki z Azerbejdżanu Ajgun Buniadadze, która od wielu lat wywołuje na dziecięcych twarzach uśmiech. Dziesięciolecie nadania imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu Szkole Podstawowej numer trzy w Mysłowicach było niezwykłą okazją, aby ta wyjątkowa pisarka w mysłowickiej szkole odebrała zaszczytne nadane przez dzieci odznaczenie. Dziesięciolecie nadania imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu Szkole Podstawowej numer trzy w Mysłowicach było niezwykłą uroczystością. Tego wyjątkowego dnia szkołę odwiedził jeszcze bardziej wyjątkowy gość, pisarka bajek dla dzieci z Azerbejdżanu Ajgun Buniadadze, która właśnie w mysłowickiej szkole odebrała zaszczytne, nadawane przez dzieci odznaczenie.
To jest wyróżnienie i dla Mysłowic, i dla szkoły Kawalerów Uśmiechu, Orderu Uśmiechu. Mysłowice w tym momencie mają szczęście, tak?
Że, że mogą gościć tak wspaniałą osobę i nadać właśnie u nas w szkole tutaj w Trójce ten order tej pani.
Kawalerem Orderu Uśmiechu zostaje dorosły, którego działalność przynosi dzieciom najwięcej radości. Tym właśnie charakteryzuje się twórczość pisarki z Azerbejdżanu. Od wielu lat wywołuje na dziecięcych twarzach uśmiech. Order, który otrzymała, jest odznaczeniem międzynarodowym, lecz ma swoje początki w Polsce. Na czele Międzynarodowej Kapituły Orderu Uśmiechu stoi kanclerz. Od dwa tysiące siódmego roku funkcję tą pełni rzecznik praw dziecka Marek Michalak, którego tego dnia nie mogło zabraknąć w Mysłowicach.
Pan ambasador Azerbejdżanu na spotkaniu ze mną obiecał, że doprowadzi do przetłumaczenia tych bajek i wydania w Polsce. Trzymam pana ambasadora za słowo, bo na pewno polskie dzieci będą zaciekawione twórczością pani Ajgun i, i myślę, że z przyjemnością skorzystają z tych bajek, które nie są tylko bajkami. To one mają takie filozoficzne przesłanie, jak być dobrym, lepszym człowiekiem.
W uroczystym nadaniu orderu wzięli udział przedstawiciele władz miasta oraz kawalerowie, którzy już od kilku lat z dumą noszą nadany przez dzieci order doktor Jolanta Grabowska-Markowska oraz ksiądz biskup Antoni Długosz. Kapitułę reprezentował Gerard Żorawik. Dzieci przyznały order pisarce już sześć lat temu, jednak przez ten czas Ajgun Buniadadze nie była w stanie odebrać tego zaszczytnego tytułu kawalera dziecięcych uśmiechów. Zanim jednak odebrała order, musiała wypić czarkę pełną kwaśnego soku z cytryn, a następnie się szeroko uśmiechnąć.
Bunu mən məlumatım var.
W Azerbejdżanie było wydawane czasopismo o nazwie Krasnoludek.
Mənim Sultan Şirin jurnalı vardı, Azərbaycan Dövlət jurnalı çıxırdı. Onun balaca oxucuları vardı, az da çoxsa.
Dzieci, czytelnicy tego czasopisma, po tym jak dowiedziały się, że istnieje taki order, postanowiły zgłosić moją kandydaturę.
Həm də o uşaqlar çox, yəni hər tərəfli biliyə malik uşaqlardır. Onlar axtarıb tapdılar ki, belə bir orden var və mənim namizədliyimi irəli sürdülər.
Minęło już sześć lat, te dzieci są już dorosłymi ludźmi, nadal mam z nimi kontakt i muszę powiedzieć, że były bardzo szczęśliwe.
O, yəni altı il keçib, o uşaqlar böyüyüblər, universitet tələbələridirlər artıq. Ondan qabaq zaman Anderson Beynəlxalq Latif Stepan Saçaqdadır. Cəmi yarım səhifədir.
A po tych sześciu latach udało mi się przyjechać do Polski, by odebrać order.
Amma bütün dünyada onun filmi çəkilib, neçə filmə çəkilib və sairə. Və hələ də onlarla əlaqələrimiz davam eləyir, o uşaqlarla. Və onlar biləndə ki, mən bura gəlirəm.
Z okazji dziesięciolecia nadania zaszczytnego imienia gratulacje całej szkolnej społeczności złożył prezydent Edward Lasok. Usłyszeliśmy także gratulacje Sejmu i Senatu. Uroczystość była także okazją do przekazania szkole prezentów. W podziękowaniu dzieci zaprezentowały muzyczny program artystyczny. Oglądacie program Minął Tydzień, czas na kolejne informacje. Urząd Miasta Mysłowice zakupił kolejnych sto dziesięć czujników ostrzegających przed ulatniającym się czadem, które niebawem zostaną zamontowane w mysłowickich mieszkaniach komunalnych. Wartość inwestycji to blisko dziesięć tysięcy złotych. Czujki alarmujące o wydobywającym się cichym zabójcy, czyli bezwonnym czadzie, to bardzo proste i powszechnie dostępne urządzenia. Nie każdy jednak może sobie pozwolić na ich zakup. W trosce o bezpieczeństwo mysłowiczan miasto na bieżąco inwestuje w montaż tego typu ratujących życie systemów alarmowych. W ubiegłym roku w mieszkaniach komunalnych, które wyposażone są w junkersy oraz piece węglowe, zainstalowano sto trzydzieści trzy czujki. Koszt ich zakupu to kwota dziesięć tysięcy złotych.
Po raz kolejny w Mysłowickim Ośrodku Kultury odbyły się targi pracy i przedsiębiorczości zorganizowane przez Powiatowy Urząd Pracy w Mysłowicach. Grono adresatów tego wydarzenia było bardzo szerokie. Pojawili się między innymi uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, dla których przewidziano panel dotyczący przedsiębiorczości, aktywizacji i wejścia na rynek pracy. W Mysłowickim Ośrodku Kultury spotkali się bezrobotni i absolwenci szkół ponadgimnazjalnych, a także wielu pracodawców i instytucji związanych z zatrudnieniem. Wszystko za sprawą dziesiątych Targów Pracy i Przedsiębiorczości zorganizowanych przez Powiatowy Urząd Pracy w Mysłowicach.
Jest to dziesiąta edycja Targów Pracy. W tym roku połączyliśmy to z targami przedsiębiorczości, skierowanymi też dla pracodawców, którzy chcą usłyszeć o tym, co my oferujemy jako Urząd Pracy.
Grono adresatów tego wydarzenia było bardzo szerokie. Pojawili się tam między innymi uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, dla których przewidziano panel dotyczący przedsiębiorczości, aktywizacji i wejścia na rynek pracy.
Oczywiście w dniu dzisiejszym pojawiły się osoby bezrobotne i poszukujące pracy, które szukają stałego zatrudnienia, chcą zmienić pracodawcę. Gościmy właśnie też pracodawców, którzy oferują pracę. Gościmy też u nas agencję zatrudnienia. Także zdecydowaliśmy się na zaproszenie instytucji tutaj naszych miejskich, między innymi Ośrodek Pomocy Społecznej, Zakład Ubezpieczeń Społecznych oraz Urząd Skarbowy, aby osoby, które potrzebują bieżących informacji, mogły właśnie uzyskać od pracowników wszelkich porad.
Targi cieszą się popularnością, ponieważ przedsiębiorcy mają wtedy okazję spotkać się, wymienić wspólne doświadczenia i poznać prezentowane oferty. Panel dla pracodawców miał miejsce o godzinie dwunastej. Wtedy też zainteresowani dowiedzieli się, z jakich możliwości finansowych mogą skorzystać oraz o jakie środki i formy pomocy mogą się ubiegać. Przy okazji targów pracy automatycznie nasuwają się pytania odnośnie tego, jak wygląda aktualne zapotrzebowanie rynku, jakie branże i profesje są pożądane. Prezydent Edward Lasok oraz dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy są zgodni w tym temacie. Na rynku pracy brakuje fachowców i specjalistów z konkretnym zawodem w ręku.
Na pewno jest zapotrzebowanie na dobrych inżynierów pod, pod względem fachowości. Na pewno jest zapotrzebowanie na ludzi wykształconych nawet po szkole zawodowych, ale z dobrym fachem, czy to spawacz, czy to dobry ślusarz, czy, czy, czy człowiek, który potrafi obsługiwać różnego rodzaju dzisiaj automaty, urządzenia i tak dalej do produkcji. Na pewno jest zapotrzebowanie na, na ludzi związanych z nowymi technologiami. W związku z tym dzisiejsza młodzież takie kierunki powinna wybierać.
Pracodawcy szukają osób z konkretnymi zawodami, z konkretnym już na, najlepiej jeszcze doświadczeniem, ale zawód na pewno jest w tym momencie w cenie.
W myśl tego trendu w Mysłowicach podjęto niedawno pierwsze kroki ku utworzeniu nowego centrum kształcenia, które ma usystematyzować i wzbogacić ofertę szkół zawodowych funkcjonujących w mieście. Szkoły te po fuzji przyjmą wspólną nazwę Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego.
Nie tak dawno na sesji bodajże styczniowej utworzyliśmy zespół szkół takich zawodowych, które po prostu tworzymy jedną całość, takie Centrum Kształcenia Zawodowego, po to, żeby jeszcze zwiększyć możliwość kształcenia w różnych kierunkach zawodu, po to, żeby tym młodym ludziom dać większy pakiet, większą możliwość kształcenia. I to jest po prostu coś, co moim skromnym zdaniem będzie im zapewniać przyszłościowo pracę.
Obecnie duży nacisk na szkolnictwo zawodowe kładzie się w całym kraju. Jak zdecydowało Ministerstwo Edukacji Narodowej, rok szkolny dwa tysiące czternasty dwa tysiące piętnasty był rokiem szkoły zawodowców. Szkolnictwo zawodowe ma być alternatywą dla wyższego wykształcenia. Ten program miał za zadanie zmianę postrzegania pracy fizycznej jako tej gorszej, jej wizerunek wciąż jest negatywny. Rodzice mają ambicje, by ich dzieci były magistrami, między innymi dlatego młodzież w ostatnich latach szturmuje uczelnie wyższe. W rzeczywistości jednak rynek pracy ubożeje fachowców i zawodowców, stąd działania promujące te kierunki rozwoju. Mysłowicki samorząd rozpoczął czwartą edycję kampanii Ucz się w Mysłowicach, promującej szkoły ponadgimnazjalne. Zgodnie z tradycją to sami uczniowie tych szkół zachęcać będą swoich młodszych kolegów do wyboru lokalnej oferty edukacyjnej. Tegoroczna akcja odbędzie się pod hasłem hashtag licealnie dwa tysiące szesnaście oraz hashtag zawodowo dwa tysiące szesnaście i potrwa do końca maja. W ramach kampanii zaplanowano akcję billboardową, w której weźmie udział młodzież ze szkół ponadgimnazjalnych, przygotowana podczas profesjonalnej sesji fotograficznej. Ponadto, aby decyzja o wyborze szkoły była prostsza, mysłowicki samorząd przygotował specjalny informator, który trafi do rąk każdego gimnazjalisty ostatniej klasy oraz dostępny będzie w formie elektronicznej. Pomocne będą także targi edukacyjne, które zaplanowano na szóstego kwietnia w Centralnym Muzeum Pożarnictwa. A jak wyglądały tegoroczne przygotowania do kampanii szkolnej, zobaczcie sami.
Bóg, honor, ojczyzna. Tak w zaledwie trzech słowach można streścić życie tego najsłynniejszego z żołnierzy wyklętych, nazywanych też żołnierzami niezłomnymi. Dokładnie sześćdziesiąt osiem lat temu, po tym jak piętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Witold Pilecki usłyszał wyrok śmierci, w Mysłowickim Muzeum odbył się wernisaż wystawy oraz wykład poświęcony jego osobie. Na styczniowej sesji Rady Miasta nadano imię rotmistrza Pileckiego rondu na Janowie. Dokładnie sześćdziesiąt osiem lat temu, po tym jak piętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Witold Pilecki usłyszał wyrok śmierci, w Mysłowickim Muzeum odbył się wernisaż wystawy oraz wykład poświęcony jego osobie. Bóg, honor, ojczyzna, tak w zaledwie trzech słowach można streścić życie tego najsłynniejszego z żołnierzy wyklętych, nazywanych też żołnierzami niezłomnymi.
Odbywa się dzisiaj taki uroczysty wernisaż wystawy wykonanej przez pana Jacka Pawłowicza z, z oddziału warszawskiego Instytutu Pamięci Narodowej. Dzięki panu prezydentowi i kancelarii prezydenta udało nam się tą wystawę ściągnąć do Mysłowic.
Choć na przestrzeni kilku ostatnich lat o życiu i działalności rotmistrza mówi się coraz więcej, nadal nie każdy rozumie, na czym polegało jego bohaterstwo. Dlatego gospodarzy muzeum ucieszyła wizyta licznego grona młodzieży.
Jest to przedstawiciel tej epoki, który, która zawołaniem Bóg, honor, ojczyzna posługiwała się w, na, na pierwszym miejscu. I no, jest, jesteśmy na pewno z tego szczęśliwi, że możemy wreszcie mówić o naszych bohaterach, który, których koniec drugiej wojny światowej pogrążył w niepamięć.
Prelekcję na temat życia rotmistrza wygłosił historyk doktor Adam Cyra, który na co dzień pracuje w Państwowym Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu jako starszy kustosz. Licznie zgromadzonym uczestnikom muzealnego spotkania zdradził wiele ciekawych faktów związanych z rotmistrzem. Jak mogliśmy się dowiedzieć, bliskim współpracownikiem Pileckiego podczas jego pobytu w nazistowskim obozie był mysłowiczanin Bernard Świerczyna. Już w styczniu mysłowicki samorząd podjął także inne kroki mające uczcić rotmistrza. Podczas sesji radni podjęli uchwałę, na mocy której imię Witolda Pileckiego otrzymało janowskie rondo.
Z tego miejsca chciałbym Podziękować radnym Mysłowickiego Porozumienia Samorządowego, bo to z tego klubu wyszedł wniosek, i podziękować w ogóle Radzie Miasta, że ten wniosek podjęła w postaci uchwały o nadaniu imienia na Janowie rondu na skrzyżowaniu ulicy Mikołowskiej i Janowskiej właśnie Witolda Pileckiego. Ja myślę, że rotmistrzowi się to należało, żeby u nas ten akcent jego bohaterstwa, jego czynów również był uwidoczniony w Mysłowicach.
Jest to jedno z większych mysłowickich rond, które mieści się w dzielnicy Janów u zbiegu ulic Janowskiej, Mikołowskiej oraz Partyzantów.
Myślę, że to jest godne miejsce na to, aby uczcić jednego z tych wielkich Polaków, którzy w trudnych czasach przyszło im funkcjonować i dbać o to, żeby przyszłość naszej ojczyzny była taka, jaką dzisiaj mamy.
Niezwykle ciekawą wystawę Instytutu Pamięci Narodowej z mnóstwem skanów zdjęć i dokumentów można w Muzeum Miasta Mysłowice podziwiać przez dwa tygodnie do końca marca. Wielki Brat patrzy. Dzięki usłudze Toya Go, nie przekraczając nawet progu domu, można sprawdzić, czy ulice w centrum miasta są zakorkowane. Ta obejmująca główne miejsca Mysłowic ciekawostka ułatwi omijanie drogowych zatorów. System kamer live obsługiwanych przez firmę Toya obejmuje już takie miasta jak Łódź, Piotrków Trybunalski czy Przemyśl. Jakiś czas temu kamery zainstalowano także w Mysłowicach. Wizja, którą bez zbędnej rejestracji można śledzić online, daje ogląd w czasie rzeczywistym na pięć różnych lokalizacji. Są to ulice Mikołowska, Grunwaldzka, Krakowska, Katowicka oraz Chopina. Obraz nie jest rejestrowany, można go oglądać wyłącznie na żywo. Jeśli chcecie zobaczyć Mysłowice na żywo, zapraszamy na stronę Toya Go. Noc taka ciemna, odkąd cię nie ma i morze śpi, śpiewał Jacek Silski, a na twarzach zasłuchanych kobiet malowało się rozmarzenie. Koncert Śląskiego Słowika, który odbył się jedenastego marca na scenie Mysłowickiego Ośrodka Kultury, był częścią babskiego combru z Radiem Fest. Sala po brzegi wypełniona była spragnionymi odrobiny rozrywki kobietami. Jacek Silski wykonał tego wieczoru także utwory z repertuaru hiszpańskiego piosenkarza i kompozytora Julio Iglesiasa. Aksamitny tenor Silskiego pozwolił uczestnikom odprężyć się i oderwać na kilka chwil od codziennych trosk i obowiązków. Po koncercie przyszedł czas na drugą biesiadną część imprezy, którą poprowadził znany z telewizyjnego programu Nauka Jazdy Grzegorz Stasiak.
W pierwszym tygodniu marca mysłowiccy pięściarze walczyli w bokserskich Mistrzostwach Śląska, które zostały zorganizowane w Bielsku-Białej. Na ringu stanęło blisko stu pięćdziesięciu zawodników z pięćdziesięciu siedmiu klubów zrzeszonych w Śląskim Związku Bokserskim. Trener Mysłowickiego Klubu Sztuk i Sportu Walki Szogun Krzysztof Kowalski wystawił jedenastu zawodników. Bilans końcowy dla Szoguna to aż siedem medali, w tym jeden złoty, dwa srebrne i cztery brązowe. Mistrzem Śląska w wadze superciężkiej plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów został Tomasz Słota. Srebrne medale zdobyli Roman Sytchefych pięćdziesiąt cztery kilogramy oraz Karol Dziuban osiemdziesiąt kilogramów. Brązowe Aleksander Jasiewicz sześćdziesiąt cztery kilogramy, Sebastian Pękala pięćdziesiąt siedem kilogramów, Amadeusz Toboła osiemdziesiąt jeden kilogramów oraz Mateusz Gumowski dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. W mysłowickiej hali Mosir odbyły się zawody wędkarskie, które polegają na wykonywaniu rzutów do celu i na odległość ciężarkami i sztucznymi muchami. Podczas zawodów uczestnicy biorą udział w dziewięciu konkurencjach. jedenaście drużyn, pięćdziesięciu ośmiu uczestników w sobotni poranek rozpoczęło rywalizację w halowych zawodach rzutowych Grand Prix Okręgu P Z W w Katowicach organizowanych przez Zarząd Koła Polskiego Związku Wędkarskiego numer trzydzieści siedem w Mysłowicach przy współudziale Zespołu Szkół Sportowych w Mysłowicach oraz Mysłowickiego Mosiru. Młodzi wędkarze walczyli o zwycięstwo od samego rana w hali Mosir Mysłowice. Rywalizacja w zawodach przebiegała w dwóch kategoriach: juniorzy oraz kadeci. Po pięciu godzinach zmagań wyłowiona została szóstka zwycięzców. A czym dokładnie są zawody rzutowe? Są to zawody wędkarskie, które polegają na wykonywaniu rzutów do celu i na odległość ciężarkami i sztucznymi muchami. Podczas zawodów uczestnicy biorą udział w dziewięciu konkurencjach. I na zakończenie programu Minął Tydzień mamy do przekazania smutną informację, która do nas dotarła. W wieku osiemdziesięciu czterech lat zmarł Kazimierz Karawaj, były prezydent naszego miasta. Rządząc przez czternaście lat, Kazimierz Karawaj był najdłużej sprawującym władzę prezydentem Mysłowic od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Za jego kadencji w Mysłowicach między innymi powstała giełda samochodowa spółki Amex, czy przygotowano lokalizację osiedli mieszkaniowych w Brzęczkowicach, Katowickiej Bończyka i w Śródmieściu. W tamtych latach przeprowadzono także architektoniczne zmiany w obrębie mysłowickiego rynku.
Ciało byłego prezydenta Mysłowic spoczęło na cmentarzu przy ulicy Mikołowskiej. I tą informacją kończymy. To wydanie programu Minął Tydzień. Na kolejne zapraszam oczywiście za tydzień. Do zobaczenia.